Dzień dobry wszystkim. Dziś 4 kwietnia. Pierwszy oblot w tym roku. No, spóźniony 5 dni. No, już trochę latały. No, tak zdejmowałem siatkę <laughs> razem z gołębiami. Jedno się zaplątało. Trochę szumu narobiły, ale nie było tak źle. Posiadały, nie przestraszyły się. Że nawet tak galancie latały trochę. Teraz się kilka jakoś tak zerwało. No dzisiaj się trochę uspokoiła pogoda. Wczoraj było wiało. Miałem wczoraj puścić, ale mówię, wczoraj wiało i tak lepiej nie puszczać. No, dzisiaj pierwszy raz. Ech. No kilka dni opóźnienia, ale zobaczymy. No myślę, że tak nadrobią to. No tamte już wczoraj puściłem samiczki. Znaczy samczyki już latały. Samiczki 6 rocznych jest z tego tutaj gołębnika. No, trochę miały ciężko, ale 4 weszły bez problemu. No 3 weszły bez problemu. Jedna tak trochę miała problem, ale weszła. I dwie nie, tutaj musiałem otworzyć i mi weszły, bo nie dały rady. Do wieczora uciekały w las tam. Brakowało tylko jastrzębia, na szczęście nie było. No jakoś oclały, no. I tak to wygląda. No z jajeczek już trochę zmarnowanych. No, 6 jajek zmarnowanych, no. No ale wczoraj straciłem po fajnej samiczce, na wystawie kupiłem. No, spadła samica i rozwaliła jej. Przez wczoraj ona straciła, bezpasiasta taka, straciła jajka, a na drugi dzień rozwaliła drugiej <laughs> z byłej swojej celi, no. No i niestety już się asiorów nie dochowam na razie. No zobaczymy, może tam drugie jajka zniesie. No starsza samica z 15 roku, no. No ale myślę, że jeszcze zniesie to, no. Chociaż ze dwa jajka, żeby zniosła. Żeby coś tam wychować, no. No fajna samiczka. No jajka tak to poniosły praktycznie wszystkie. No nie zniosła mi z 18 roku jedna samica, co tutaj z tego gołębnika. Za chwilę muszę jej pilnować, bo tam poleci. I mi narozrabia, no. Tutaj wszystkie zniosły. <clears throat> Tutaj wszystkie ładnie zniosły. Praktycznie w rozrzucie 3 dni. To tragedii nie ma. No, ta jeszcze nie przyleciała. No, ta białogłówka wczoraj miała problem. Jakoś tam ją łapałem. I tak to weszło. No. Białogłówka i nakrapiana, jedna nakrapiana, ta. No dzisiaj nawet nie chce wyjść, kurde. No, dopiero teraz puszczone. Może lepiej niech wyjdą przez wlota, to będą bardziej wiedziały, gdzie się wchodzi. No i tak to wygląda. Nieźle prują to. A czy tamta to chyba akurat 21 rok. No aby tylko jastrzębia nie zahaczyły. Może i roczne. Także teraz na sobocie, na niedzieli będą latać jak najdłużej. O, znowu wyszła. A nie, to roczniak. No ten tak za roczniak, za młódka tak za bardzo nie latał i teraz też ma ciężko. Na prosto. A raz pierwszy na gołębnik siadł. No. A po niedzieli się rozruszają, aby teraz zacząć puszczać tylko regularnie. No dzisiaj z rana dostały trochę na skrzydła takiego preparatu dla ludzi. No zobaczymy, no może tak się nie nadwyrężą z tych skrzydeł, kilka dni trzeba podać. O, tam i witaminy, i kolagen, i takie różne tam w ziołowym sklepie. Tam teraz to nie powiem tam z jakiegoś tam, co to za preparat, bo nawet nie pamiętam. Ale w ziołowym taki w płynie, niby bezsmakowy, ale znaczy bezsmakowy to nie jest, bez cukru, bez takich dodatków, żadnych sztucznych barwników. No. Butelka 80 zł chyba. No ale to 15 ml, to 20 na dzień, tak na cały, no przeliczeniu no masę tego, no, ja biorę siebie, tak no, znaczy dorosłego człowieka, no. I na 200 gołębi to tak w przeliczeniu prawie no, 25 ml. 20-25 ml te.
No zobaczymy, czy coś to da. No już kiedyś tak kupowałem niby. No. No jest problem z tym, że trzeba to w lodówce trzymać później. Chyba już poleciała samica. No, musiałem to złapać. Zaraz mi jajka wypierdzieli. Ale jeszcze nie wyszła. No ten roczniak tu z tego gołębnika. No, trzy roczniaki poszły tam. Zobaczymy, no chyba się tam przeprowadzą. No. Jeszcze nie wyszła, ale trzeba pilnować. No dobra, to tak pokrótce. No. Wszystko późno, już każdy trenuje. A tutaj dopiero pierwsze obloty, no. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, no. Nie są takie ten. Już tu się o jedną bałem, przyjechałem, to nie było. No mówię, już jaszczą popierdzielię, bo tu z tego gołębnika małego to wychodzą. Już nie było. No, ale gdzieś tam przyleciała, no. Po polu musiała chodzić chyba, bo no już prawie tydzień na jajkach siedzą, to już pomału ten tydzień będą tu wertować pole. Trzeba będzie pilnować, no. Najgorzej mam trzy świeże takie od Aleksandra Gable'a. Jednego. Jednego też takiego troszkę tego. No i tu tą Niemkę, no. No nie chciałbym stracić tych gołąbków. No i tak trochę tego, no. Będę musiał przymykać, no. No, aby im się nie zepsuły jajeczka. Na razie tam są w bezpiecznych miejscach takie. No zobaczymy, co to wyjdzie. No tej samiczki mi szkoda, no. Straciła te jajka, no chciałem mieć ze 4 <laughs> albo więcej, a tu żadnego na razie. Na razie żadnego młodego, no. Także spokój. Na razie nie szaleją. Jak na pierwszy dzień to nie jest źle, no. No najgorzej z samiczkami, no. Ale niektóre to, no co takie drobniejsze, to dobrze lata, no. Najgorsze takie cięższe gołębie.
No, tamtej nie było. Ale przeprostują się. Tu nawet z 12 roku, no samiczka mi zniosła jajka, dwa nawet. No, w zeszłym roku miała czyste, no zobaczymy jak w tym roku. No. Także ta jest z 15 mam, nie? To 3 lata. Jeszcze może mi się uda tam wyhodować. No i pierwszy oblot <laughs> za mną, za gołąbkami. No nic, dziękuję za oglądanie, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.